Witam, Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza, a najbardziej mnie nurtuje ten czarny piątek, który był, kiedy nagle wszystko, powiedzmy, że się skończyło. Nie możemy przejść do tego obojętnie jednym filmem, tylko to jest to, czego najbardziej się boimy. Wyobrażacie sobie, że nagle stajecie przed komputerem, a on nie działa, jest martwy? Że nagle wasze wszystkie zapiski, które umieściliście na swoim blogu, nie działają. Ja to przeżyłem akurat, e, kiedy wszedłem na swoją stronę bloga Borowiecki kropka net, do której do dzisiaj właściwie, no co tu ukrywać, nie funkcjonuje, a powodem właśnie ta niechęć. Ta niechęć do tego, żeby to się jeszcze raz stało. Rezygnujemy z pewnych planów, rezygnujemy z, pewnych z pewnego działania, ale rezygnujemy także ze wszystkiego tego, co nam odebrano. Ale jest taka możliwość, bo ja mam YouTube'a. A co by było, jakby nie było YouTube'a, to bym nawet się skontaktować z wami nie mógł. Oprócz tego, czy zapamiętaliście telefon do mnie? No ale co z tego, jak telefony też nie działają. No i co? Jak wygląda to? Ale to jeszcze nic, bo jeszcze prąd nie działa. <clears throat> Prądu też nie ma. Czy ktoś ukradł prąd? Hmm. Co jeszcze nie działa?
Kasper to mi w ogóle wisi powerbanka i Ale dobra.
Lekarz nie działa. Elektrownia nie działa. Ale naj, <laughs> najbardziej przerażające jest to, że banki nie działają. Jak banki nie działają? No nie działają. Cała wirtualna historia jest jedną wielką bzdurą. Dzisiaj kupowałem akurat rzecz w sklepie Medicine. Chyba tak to się nazywa. Dokładnie taką marynareczkę. I słuchajcie, strasznie długo to trwało. Lekko byłem wściekły, bo miałem mało czasu.
To nie jest, nie było to ujęte w stosunku do pracownika. Dziewczyna się uśmiechała i mówi, a ja mówię, no tak, Czarny Piątek. Ona mówi, no właśnie. Czyli coś jest. Czyli nadal jest jakiś, wracamy na swoją ławeczkę astrologiczną, a jak? Tadeuszowi nie pokazałem, ale kiedy przyjedzie następnym razem na sto procent pokażę tą ławeczkę. Może się zastanowimy, jak te ławeczki będą się nazywać. Która będzie Saturnem, a która będzie Słońcem, a która będzie Marsem. Na Marsowej nie będę siadał, żeby nie, nie wywołać jakiejś agresji. Hmm, Oczywiście, no co tu ukrywać czterech liter. <laughs> Bo może się załamać, albo może mi przylać, albo może, morze jest głębokie i szerokie. Więc tutaj y, zabawa. No ale to jest morze. A może by tak pomyśleć o jakimś innym y, działaniu. A teraz wyobraźcie sobie to, co słyszałem, y, że tutaj niektórzy dostali tak zwane karty. A po co? A komputer ich znajdzie, czy nie znajdzie, czy co? Jak to będzie z tym komputerem? Mówimy o jakimś działaniu. Jeżeli w ogóle mówimy o jakimś działaniu i o e, możliwości działania jakiegokolwiek w sferze internetu, to słuchajcie, naprawdę tutaj się trzeba mocno zastanowić, czy to jest, e, czy możemy zawierzyć tej technologii, czy to jest technologia dwudziestego, końca dwudziestego pierwszego wieku, bo dla mnie jest to technologia końca dwudziestego pierwszego wieku. No przykro mi, ale e, muszę to powiedzieć, dlatego że jeżeli tutaj mamy jakiekolwiek e, pojęcie na ten temat, akurat dotknąłem nosa, co jest nieprawdą w tym, w tej, w tej e, psychologii tam jakiejś, że kłamie. No kłamie, bo to już nie jest zakłada, zagłada, a właściwie to jest tragedia. Tragedia, że nie ma możliwości. No więc jeżeli patrzymy na tą e, możliwość przyglądania się tej tragedii, to ta tragedia powinna być właściwie potraktowana jako nie bodziec do dalszego działania, tylko do stworzenia alternatywy.
Alternatywą, no co to ukrywać, liczydło. Obojętnie, czy to chińskie, czy to, które my mieliśmy, tak? dwanaście tych ścież, dwanaście tych i po dziesięć liczydeł i pięć czarnych i pięć białych. Nie wiem, czy pamiętacie, mogły być niebieskie albo żółte, no, mogły być różne. Ja miałem taki liczydeł, taki ten kalkulator, <laughs> powiedzmy. Jeden miałem taki drewniany z takimi naprawdę jak, no takim jak dziesięciozłotówka taka duża, albo dwudziestozłotówka, jak pamiętałem niektórzy w monecie. No i to, to się tak przesuwało, ale mm, świetnie się na tym liczyło. Najbardziej lubiłem, jak moja babcia liczyła, bo to takie było sz, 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 sz. I zawsze, i nigdy, to jest dziwne, że to się liczydło nigdy nie pomyliło. <laughs> To jest najlepszy ambaras, że, że yy, poczekajcie, obniżę troszeczkę tutaj kamerę. Co jest? Tutaj jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Mhm. O, nareszcie. O, tak, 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 ustalimy. O, w ten sposób. E, no i wyobraźcie sobie, że <laughs> e, ja nie wiem, czy macie wyobraźnię, bo od tego trzeba rozpocząć, bo dobrze by było, jakbyście tutaj na blogu napisali, co by się stało, gdyby się co, co by mogło się zepsuć. O medycynie ja powiedziałem, o prądzie powiedziałem, o no gaz przestałby dochodzić, a akurat ja mam gaz tak zwany miejski. Potem co jeszcze by mogło przestać działać? No sklepy to już kompletnie wszystkie, chyba oprócz rzeźnika. E, <laughs> takiego typowego i piekarni. E, chociaż same piekarnie, no jeżeli one są te nowoczesne, to też przestaną działać. Ale wiecie, co nie przestanie działać? Wędzarnie. Takie prawdziwe wędzarnie, one nie przestaną działać. Młyny przestaną działać. E, wszystkie maszyny przestaną działać, te, które cokolwiek wytwarzają e, jakiś prąd. Słuchajcie, nie wiem, ale coś mi, coś mnie opluło. Chyba nie jaskółka, no bo to jakaś raczej na wodę wyglądało. Zobaczymy, jak będzie tak chlapać, to zaraz uciekam stąd.
Czy szkoły będą działać? No są wakacje, no ale szkoły mogą działać. W czasie powstania działały. Warszawskiego. Moja mama kończyła taką, taką maturę robiła. Słuchajcie, to była ciekawa matura, bo to była matura, słuchajcie, z każdego przedmiotu. Z każdego, nawet z prac ręcznych. Wyobraźcie, wyobrażacie sobie maturę z prac ręcznych pisać? Tak sobie zażyczył, zażyczył Boj Komorowski, chyba tak, chyba tak on się wtedy był dowódca powstania, znaczy przywódca pod tego, no jest dopiero. Także tutaj trzeba się mocno by było zastanowić, jak to wygląda. Właśnie tutaj smutny widok, bo wszędzie są te krzaczki, a nagle brak. Bo ktoś tam wydeptał albo pieski posiusiały. Bo pieski wyjątkowo nie lubią. Tadeusz o tym namówił mnie, że pieski nie lubią, jak się podlewa takie krzaczki. To jest prawda, suczki mogą, ale pieski nie mogą. O, tutaj jakiś taki kołek. Także słuchajcie, no zastanówcie się nad tym, co yy, i napiszcie na dole, no bardzo was proszę. Zobaczycie, bo wtedy ile będzie, im więcej będzie tych postów, tym więcej będzie zastanowienia, wtedy będzie większe zainteresowanie nawet e, tym zagadnieniem w świecie. Bo dzisiaj to my traktujemy to jak, a co tam, tam wiesz, tam <laughs> nie było tego. A teraz wyobraźcie sobie, że coś się dzieje, jakakolwiek akcja tak zwana, przypuśćmy w założeniu, ja nie chcę mówić, wie, wiecie o co chodzi, nie chcę mówić po imieniu, ale jakaś taka dziwna, no i nagle wszystko przestaje e, nas interesować. <laughs> Nie ma latarni, nie ma e, internetu, nie ma, no nie ma i teraz gdzie pracujecie? Nie piszcie, gdzie pracujecie i co by wysiadło, tylko czy na, na przykład w waszym zakładzie e, to urządzenie typu, znaczy to, no prąd musi być, żeby nie wiem co, ale dobrze, prąd możemy sobie zrobić z prądnicy, tak? Możemy tam wytworzyć, tam są te agregaty na ropę naftową, nawet, nawet no, wiatrowe jakieś, albo tam solarne, no już to prze, bez przesady, można by to było zastąpić jeszcze, przypuśćmy, uruchomimy yy, jakąś fantazję, że będziemy robić, uzyskiwać prąd yy, z puszczenia wody w kranie i będzie kręcić jakąś taką, takim urządzeniem i ten, z tego urządzenia będzie prąd. No już dobrze, niech będzie ten prąd, niech będzie. Że to nie jest jakiś kłopot, albo na przykład jakaś elektrownia przyjedzie tutaj i będzie agregat jakiś potężny, tak jak w filmie jest, że na przykład bierze, bie, w filmie się ma swój prąd, na ogół filmowcy jadą z agregatem. Dobra, w porządku, prądu nie. No ale co, co jeżeli, jeżeli Jakiś taki, no co jeszcze, no, no szewc da radę, bo on tam kleił i nawet przy świeczce może. Nie. A co nie może? No tak się zastanawiam. No dla mnie to wszystko by się dało zrobić, bo ja kilkanaście razy byłem w takiej sytuacji, że właśnie, słuchajcie, naprawdę tu chlapie coś. I to bardzo nieprzyzwoitego, jakiś deszczyk. A, pójdę do altanki, w altance sobie postoję, bo pomyślę, bo, bo to jest bardzo interesujące po prostu z punktu widzenia nawet takiego, co by się stało, jakby nagle e, e, zaistniała jakaś taka zabawa. Łączność radiowa by przestała istnieć, telewizyjna też, e, bo dzisiaj właściwie większość telewizorów idzie po kablu. Tak, większość mamy telewizję kablową. Zresztą jak mieszkałem w Austrii, to w Austrii właśnie po raz Austria była cała opanowana przez kable. Całkowicie. I właśnie e, było to traktowane, że to jest lepsze, bo ta satelitarna czy jakaś ulega pod wpływem pogody czy, czy czegokolwiek. A ta telewizja to jest co? Jest bardziej stabilna. No ciekaw jestem, czy jest bardziej stabilna. Przecież jeżeli są, to są te punkty, punkty, które mówią o dostarczaniu, tak? E, te, te rozdzielnie, czy jakoś to się nazywa, nieważne, te punkty, wiecie o co chodzi, że ten przesył zostaje dan-, nadany, a one potrzebują znowuż jakiejś energii, no więc nie wiem, sobie nawet, słuchajcie, nawet ciężko sobie wyobrazić, że nagle coś może takiego stać się i, i można się znaleźć, ale bo ja na przykład, no przypuśćmy w założeniu ja bez komputera, czy mógłbym na piechotę? Oczywiście, że tak. Mam efemerydy, usiądę i no i z Bożą łaską, jak to się mówi, <laughs> to kółko narysuję od jakiejś tam sznurka i tam coś tam, szpilki. Potem pozaznaczam, ale wiecie, stopnie to wszystko, domy obliczyć. To zanim wyliczę, to <laughs> dzień, dzień minie. To cały dzień minie i to, i to będzie taki naprawdę dzień stracony. <laughs> A ja robię, przeciętnie robię sto kosmogramów dziennie. sto do stu pięćdziesięciu. Czy normalnie, kiedy rozmawiam z osobą na temat jej kosmogramu, to tak się wydaje, ale słuchajcie, to nie jest tak, tylko zaraz wam wytłumaczę. Przypuśćmy, że dzwonicie i pytacie się o cokolwiek. Muszę znać godzinę wydarzenia.
Potem od tej godziny robię, e, mam godzinę wydarzenia i sprawdzam z waszą godziną urodzenia. I potem jadę tym tranzytem. No więc to już są, przypuśćmy, dwa albo trzy kosmogramy, takie liczone. Potem przechodzę do jakiejś tam sytuacji, że muszę zobaczyć progresję, bo progresy mnie bardzo interesują w tym momencie też. Ale nie zawsze, bo jak osobę znam, to nie muszę, ale jak nie znam, muszę. Teraz jeżeli mam progresję, mam e, tranzyt, to już są cztery. Plus jeszcze, przypuśćmy, jakaś, jakaś e, no, znalezienie jakiegoś punktu, e, czy jakiegoś działania, no to jeszcze mam to działanie. No to liczmy, że to jest siedem, siedem kosmogramów minimum. No to siedem, siedem kosmogramów, niech one za, nawet, nawet w takim, słyszycie ten pogłos? Zaraz ja sobie stanę tutaj na tej rozecie i będę tutaj mówił. O, błęd, no w ogóle fantazja. A, nie będę śpiewał, ale właściwie powinienem zaśpiewać jakim takim tenorem. To ten stary zegar mocno śpi. E, lepiej, żeby on się nie budził. <laughs> I teraz, jeżeli, jeżeli patrzymy tutaj na takie działania, no to sobie wyobraźcie, jak to wygląda. No jak to wygląda i teraz tak, siedem kosmogramów, liczmy nawet po trzydzieści minut yy, zrobienie takiego kosmogramu. Ja wiem, że są rekordziści, że powiedzą, a proszę pana, ja to w dziesięć minut zrobię. Dobra, niech robi, to fajnie, ja go zatrudnię jako kalkulator, jak nie będzie prądu. Jak on w dziesięć minut mi zrobi, to, to mu dam taką moc przerobową, że nie wiem, czy on wytrzyma nerwowo. No więc to nie jest takie proste. Teraz jeżeli on zrobi, a ja jeżeli się pomylę z tym rysunkiem albo z tym wyliczeniem, no i co? I od nowa, i, i coś sobie powiem i będzie taka kaszanka. No to jak to będzie wyglądać? Wesoło? Przecież to wtedy jest żenada. To jest po prostu majstersztyk głupoty wtedy. Bo cały ten, cała ta moja wizja, czy całe to moje opowiadanie, właściwie można by wrzucić do kosza na śmieci i opowiedzieć, a kuku śmietniku. Podoba wam się wersja? Zszedłem z tego, bo przecież to teleecho to prawie jak u Dziedzicowej na szmalec. Obiektyw oczywiście, powinien wysmarować obiektyw w szmalcu. Wtedy bym był bardziej taki gładki. A, słuchajcie, uciekam, bo jednak coś chlapie i to tak chlapie, znaczy nie solidnie, tylko tak, o, klap, Klap. Nie, nawet klapie, o, o, nie. Może powrócę. Może powrócę i posiedzę sobie tam, bo sobie poopowiadam, a może to, to coś jest przejściówka jakaś, deszczówka, przejściówka, no. Ale wyobrażacie sobie, nawet nie można sobie obejrzeć pogody w telewizji, ani w radiu, ani wysłuchać, jak to jest, co to jest. No to przecież po, po, po prostu znowu idziemy teleecho, teleecho, echo, echo, teleecho, echo, teleecho. A, to jest taki wzmacniacz dynamiczny. No po prostu rewela-, rewelacja. Lepiej się nie zbliżać tutaj do tego środka, bo można... Ja jestem ciekaw, jak tutaj ze skrzypcami ktoś siedzi, to chyba dostaje awantury uszu. No tak to wygląda, no dobrze. No i co? Jak wam się to podoba? Bo mnie bardzo. Jestem oszołomiony internetem. W ogóle te nowe technologie, teraz popatrzcie, że coś by się takiego stało, czy społeczeństwo by poszło w kierunku yy, ucieczki, tak jak z Machu Picchu, czy tam z Angkor Wat? No, jakby to było? W którym kierunku byśmy, byśmy sobie doszli? Więc w, jakby to wyglądało? Kojarzycie? Cywilizacja Majów, czy Azteków, Tolteków, e, potem jeszcze tam jakieś nawet, z, bo ja nie mówię o tej, tej rzymskiej czy greckiej, bo to oni to tam podbili jednych, złupili ich drudzy i jeszcze coś, ale jeżeli patrzymy na te kultury takie, co naprawdę, no to, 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 to zobaczcie sobie, że to zupełnie inaczej wygląda. To, to wygląda mniej więcej na tej zasadzie, że coś było, coś walnęło i kalendarz Majów się skończył i do widzenia, wszyscy uciekli do dżungli, a my gdzie? Na Rospudę przecież tam wycięto połowę lasów. Hmm? To co nam zostanie? Łódka, smródka? Która rzeka wam się podoba? Oj, zaczyna ostro chlapać.
Może nie optymalna opcja.
Z przyjemnością e, Neptuna, ale proszę Neptuna nie chlapać tak mocno, chociaż tam słonko za chmurek wychodzi. Także tak to wygląda. Także mamy, mamy jakieś podejrzenia o spisek Neptuna z Jowiszem, bo chlapie. Hmm. Także słuchajcie, zastanówcie się, ja was żegnam dzisiaj, wiecie, dzisiaj jest, jakby nie było, poniedziałek. O, nie podoba mi się to wcale. To już nie jest przyzwoite. Na razie.